Stój, kto idzie?
Doktor Onkociana.
A, to spoko.
Witajcie. Raz już udało nam się wykiwać Sfinksa. Jest jednak mały problem. No dobra, zostawiłem w jego komnacie mój fartuch, w którego kieszeni jest coś bardzo cennego. I musimy to odzyskać. Jak zwykle musimy się spieszyć, w ogóle nie ma czasu do stracenia, bo komnata Sfinksa za niedługo zamknie się na kolejne 1000 lat. Jeśli Sfinks ogarnie, że nie mamy pozwolenia na wejście, to zaliczymy mega przypał. Musimy jednak odzyskać mój fartuch. Potrzebujesz szalika lub chusty, opcjonalnie kredy. Pole gry, podwórko, klasa, boisko, sala gimnastyczna. Zasady gry. Wybierzcie na zasadzie wyliczanki osobę, która zostanie sfinksem. Zawiążcie jej oczy, by nic nie widziała i ustawcie ją w wybranym miejscu. Za jej plecami narysujcie niewielki okrąg i linię startu. Ustalcie sposób skradania się, na przykład na palcach lub na czworaka. Usiądźcie w siadzie skrzyżnym za wyznaczoną linią i skradajcie się po kolei dokoła za sfinksem. Teraz wyznaczona osoba skrada się do skarbu, pozostali siedzą bardzo cicho. Jeśli sfinks usłyszy skradającego się, mówi stój i wskazuje kierunek, z którego idzie osoba. Teraz sfinks mówi kto idzie? Skradający podaje zmyślone imię, może przy tym zmienić głos. Jeśli sfinks odgadnie, kto skrada się naprawdę, ta osoba wraca na swoje miejsce. Jeśli nie zgadnie, skradający zmienia sfinksa. Jeśli osobie uda się dostać do okręgu, otrzymuje 1 punkt. Wygrywa osoba, która zdobyła najwięcej punktów. <laughs> Znów się udało. Jesteście genialni. <laughs> Mój maleńki, ja ci. Dzięki. Bez was załapałbym jeszcze awitaminozę. Do zobaczyska, do następnego. <laughs>